Cześć, witajcie. Dzisiaj otwieramy to. Zostały ostatnie dwa. <laughs> Powiem wam, że się rozpędziłem, <laughs> bo to wszystko w jeden dzień nagrałem. <laughs> Więc, o, grubo. Resztę sobie zostawię. I jak powpadają te odcinki, to wtedy je nagram. Ale słuchajcie, no się wciągnąłem. Cały czas bym otwierał. Bo emocje są naprawdę niesamowite. Wpadnijcie, zobaczcie poprzedni odcinek i te 7 wcześniejszych. Co ja tam trafiłem? A nawet 8, bo tam była też zapowiedź tego i zapowiedź również tego. Obejrzyjcie sobie te odcinki. Wszystkie, zostawcie pod nimi łapkę w górę, jeśli się spodobają. I będziecie wiedzieć, kiedy ja to otworzę. Jak poglądacie ten film. Co musicie zrobić? Pewnie się domyślacie. Dobra. Lecimy. Emocje naprawdę są niesamowite przy takim otwieraniu. Coś niesamowitego. Lecimy. Elektrod. Xatu. Lampo. Lombre, a nie Lampo. Voltorb. Growlithe. Dreepy. Snover. Binacle. Heliosick. Jest reversem. I jest! Malamar VMAX! O kurde! O ja, to jest mój drugi VMAX. Już wam zdradziłem, co było w ostatnim odcinku, ale nie powiem wam jaki. <laughs> Powiem wam, że chciałem go. Lubię Malamara. Chciałem jeszcze jego full arta. Jest moc. Jest moc, słuchajcie. Wkładamy do koszuleczki delikatnie.
Dostukujemy, żeby się ułożyła. I jest już. <laughs> Super. Dobra, niech tu leży, podziwiajcie ją. Trochę jej tak nie widać dobrze. No, trudno. Pięknie. O to właśnie chodziło. I lecimy. Combusken. Larian. Bounsweet. Snubbull. Meltan. Bunnelby. Śmieszny, dziwny obrazek. Jakieś wzorki. Paras. O, Hupa. Ostatnio jakiegoś Pokemona pomyliłem z Hupą. Jak był reversem. <laughs> I trafiłem reverse. O kurde! O kurde! Ludzie! Jest full. <laughs> Oj. Niesamowite. <laughs> O kurde. <laughs> Jest. Coś tu jest, jakiś paprok w środku. A mamy full arta. No to elegancko wchodzi. Jest! Ależ odcinek! Ależ odcinek! Dwa full arty w jednym. Ale mnie kusi, żeby otworzyć, słuchajcie, jeszcze dzisiaj. Ale to już za dużo. Ten naprawdę piękny. I ten. Scizor full art. Kurde, nie wiem. Nie wiem, czy zostawić. Aj, kusi. Słuchajcie.
Dobra, jeszcze jeden. Charizard na koniec. Charizarda otworzę dopiero jak wpadną te filmiki. Ale, <laughs> czyli to w następnym odcinku. O Jezu. O kurde. Marzyłem o takim czymś. Żeby tak trafić. Dwa full art. VMAX i V zwykły full art. Kurde. Coś pięknego. Najprawdopodobniej jeszcze zrobię podsumowanie tego wszystkiego. Co trafiłem na 20 boosterów. Jak na razie jest nieźle. Dobra. Cześć.